Witajcie. W tym filmie chciałbym Wam pokazać pewien gadżet dla naszego Samsunga Galaxy Note 3. Samsung Galaxy Note 3 nie jest urządzeniem wodoodpornym oraz wodoszczelnym, dlatego też jeżeli chcielibyśmy zastosować go do kręcenia filmów lub robienia zdjęć pod wodą, musimy zaopatrzyć się w odpowiednie etui lub pokrowiec, ewentualnie obudowę wodoodporną i wodoszczelną, co jest najważniejsze, żeby było wodoszczelne. Przeszukałem całe Allegro, eBaya, nie znalazłem żadnej sensownej obudowy, czy to plastikowej, jakie są dla iPhone'ów, ani jakiegoś super pokrowca. Dlatego też zdecydowałem się na rozwiązanie, które mam tutaj w ręce, które ma w 100% zabezpieczać telefon po włożeniu telefonu do tego pokrowca silikonowego, odpowiednio zamknięciu oraz zabezpieczeniu tym oto plastikowym tutaj zaczepem. Do tego produktu jest też smycz, którą możemy spokojnie sobie na ręce zawiesić, no i nurkować, nurkować, brać telefon kiedy chcemy, robić zdjęcia, kręcić filmy. Produkt ten zapewnia, jak widać, wodoszczelność do 20 metrów na 10 godzin. IPx8 certyfikat, super ekstra. Tu jest jakaś krótka instrukcja, etui z tworzywa sztucznego, la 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 la. Najważniejsze jest, żeby za pierwszym razem zamknąć etui suchą kartkę zamiast naszego telefonu i zanurzyć w wodzie na co najmniej 3 minuty. Wytrzyj dokładnie etui i sprawdź, czy kartka pozostała całkowicie sucha. Dlaczego taki proces? Taki proces sprawdzający, czy na pewno nie ma żadnej wady produkcyjnej. Całkowicie rozumiem, nie ma najmniejszego problemu. Przygotowałem tutaj zamiast papieru papier toaletowy. Myślę, że będzie idealny do tego celu, bardzo ciągliwy, więc jeżeli jakaś kropka by się przedostała wody, to ten produkt zdyskwalifikuje i oczywiście oddam do producenta, sprzedawcy, który wymieni go na drugi. Myślę, że możemy spokojnie odpakować, zobaczyć, co jest w środku i zaraz Wam to pokażę. Tutaj, jak widać, przygotowałem pewne naczynie. Naczynie moim zdaniem ma około 40 cm wysokości, nie jest to kilka metrów, ale myślę, że dość sporo, aby sprawdzić działanie tego oto futerału. Na razie z kartką papieru, a potem z Galaxy Note trójeczką. Zaraz wrócimy, pokażę, co jest w środku w tym oto opakowaniu. Właśnie wyciągnąłem z opakowania taki oto kawałek plastiku, w którym jest nasz futerał wodoszczelny. Pod spodem, jak myślę, jest jakaś instrukcja. Spójrzmy na to, co tam jest. Krótka jakaś instrukcja.
Ok. Zobaczmy, co tam w środku ciekawego. Aha, czyli pewnie jak używać. Świetnie. Czyli możemy spokojnie sobie na szyi telefon mieć, że tak powiem, podczas schodzenia pod wodę. Wodoszczelne etui do smartfonów max 5,8 cala. Świetnie. Czy coś z tej strony jeszcze jest? Nic interesującego już tutaj nie ma. 2 lata gwarancji. Wszystko jasne. Ok. Tak więc instrukcja mnie tutaj nic ciekawego nie powiedziała. Wszystko jest dla mnie jasne dosyć. To jest nasze etui, które pewnie musimy sobie wyciągnąć. Ok, plastyczek odpadł, bardzo dobrze. Te pudełko też myślę, że możemy to zrzucić jako śmieć już. Instrukcja też. To jest nasze etui. Co mnie się rzuca w pierwszym rzucie, że tak powiem. Bardzo starannie wykonany sprzęt. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie, wszystko wygląda bardzo dobrze. Bardzo dobrze spasowane. Brak takiej chińszczyzny, który jest widoczny od razu w jakichś futerałach tańszych, że tak powiem. Wszystko tak jakoś sprawia dobre wrażenie, o tak powiem. A to jest bardzo ważne. Dobra, co widzimy w środku? Jest jakaś kartka papieru, pewnie imitująca oczywiście nasz telefon. Jest tutaj smycz. Tu mamy te nasze zamknięcie. Oczywiście tak jak tu piszę, widzicie pewnie napis close, open, czyli żeby otworzyć, to musimy przesunąć w prawo. Z tego co wiem, trzeba to zrobić troszkę mocniej, więc pewnie dwoma palcami. Zatem przepraszam Was na chwilę, spauzuję film i pokażę, jak będzie wyglądać otwarte. Oczywiście pomyłka, nie trzeba tutaj żadnej dużej siły do niczego. Przejrzałem sobie z drugiej strony, jak wygląda uchwyt. Wystarczy podważyć paznokciem. Klik i samo się otworzy. Proszę zobaczyć raz. I tu tak samo podważyć i... O, przepraszam.
I otwiera się tu i tu. Co dalej? Pewnie będzie trzeba teraz ten plastik ściągnąć z siebie, bo czuć tutaj, że słabiej się trzyma. A nie, plastiku się nie ściąga. Plastik się odsuwa od siebie i tutaj będzie się pewnie wsadzać telefon w szczelinę, czyli pomiędzy, nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale tu będzie taka szczelina się tworzy, która umożliwi nam bezpieczne wsadzenie telefonu. Oczywiście za pierwszym razem wrzucimy tutaj nie telefon, a no, proszę spojrzeć, jest tam mój palec? Jest. Tak więc tam będzie nasz telefon wchodził. Ok, tak więc myślę, że wsadzę tutaj papier i zobaczymy. Na co chciałbym zwrócić Waszą uwagę i tak samo już swoją zwróciłem, na to, że tworzywo, czyli ten oto silikonowy, gumowy pokrowiec jest bardzo, bardzo przejrzyste. Nie wiem, czy dobrze będzie to widać na tym filmie, ale jest to bardzo dobra oczywiście cecha. To znaczy, gdy przyłożymy telefon do środka, będziemy obsługiwać nagrywanie filmów. Filmem, jak widzicie, przykładem teraz też ten pokrowiec nie stwarza żadnych problemów przy kręceniu filmów. Jak widzicie, zero problemów, a patrzę sobie przez ten pokrowiec, szczególnie, że teraz przez dwie warstwy patrzę. Patrzy okno, przepraszam, obiektyw aparatu. No nic, wsadzamy papier i zobaczymy, jak sobie poradzi. Myślę, że wsadzę ten papier, który tutaj jest w komplecie. Z drugiej strony jest to zwykły papier, możecie mi wierzyć. Z tej strony jest taki lakierowany, ale z tej jest normalny. A przy okazji wsadzę jeszcze z tej strony papier toaletowy i zanurzymy to wszystko i sprawdzimy, jak to się będzie trzymać. Chciałbym Wam powiedzieć, jaki sposób wymyśliłem na test. Ten papier, który tutaj był, taka atrapa jakby telefonu, powinąłem papierem toaletowym z każdej strony, przynajmniej tak do połowy, jak widzicie, jeżeli chodzi o tamtą lakierowaną część. Czyli jest tutaj wszędzie ten papier. Wsadza się to bardzo prosto, wystarczy odchylić te plastikowe elementy i po prostu wsunąć tam telefon. W tym wypadku jest to papier. Ja myślę, że już teraz możemy zamknąć to oto futerał w celu, o tak, odchylamy tak, raz jedną część, odchylamy te elementy zaczepowe, przybliżamy do siebie te plastikowe części. Teraz tylko zamykamy, naciskając Raz. I z drugiej strony dwa zaczepy, które w domyśle mają w 100% zabezpieczać telefon. Powiem szczerze, pierwszy raz będę testował taki futerał. W 100% nie jestem przekonany co do jego skuteczności. Dlatego też zobaczymy najpierw testy, jak teraz wypadną, jeżeli chodzi o papier. Mam nadzieję, że oczywiście pozytywnie. No to patrzymy, testujemy. Tu już nie ma innych zaczepów. Tu jak widać, jeszcze Wam pokażę. Tak wygląda. Tak wygląda ten gumowy tutaj pokrowiec. On jest naciśnięty przez taki ząb z plastiku. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać. On się ciągnie ten ząbek na całą długość. No i te zaczepy, które tutaj zamknęliśmy, naciskają ten pokrowiec na całej długości. No i sprawdzamy. Oczywiście pewnie się teraz nie zanurzy, bo w środku mamy tylko i wyłącznie papier i powietrze też tam jest. Dlatego też poczekajcie chwilę, otworzę ten oto futerał jeszcze. Że tak powiem, wypcham powietrze i potem go zamknę. Ok, myślę, że dobrze mi się udało usunąć powietrze z niego. Zaczepiłem po prostu tak na kolanie i w ten sposób wcisnąłem powietrze i potem zamknąłem. Myślę, że i tak jest za niskie obciążenie, żeby ten futerał poszedł głęboko pod wodę. Aczkolwiek myślę, że coś jakoś sobie poradzimy, myślę, dłonią. Według instrukcji mamy to zostawić na 5 minut pod wodą. Spróbujmy to wcisnąć trochę dalej. Jak to zrobić, żeby to się trzymało? Chciałbym test zrobić w miarę miarodajnie, to znaczy ruszać tym pod wodą i tym podobne, i tym podobne. Przygotowałem też trochę wody w innym naczyniu, to znaczy w takiej wanience, bo myślę, że jak tak zegnę to trochę, to będzie się lepiej trzymać pod wodą. O, teraz jest lepiej. Zobaczymy, jak się to utrzyma pod wodą. Co prawda brak tam jakiegoś ruchu, który będzie wprawiał w ruch ten cały futerał, ale myślę, że zaraz coś wymyślę. Troszeczkę ujmę stąd wody z tego oto naczynia, żebym mógł głębiej wsadzić ten futerał i trochę ręką poruszać nim tam w środku.
Ok, udało mi się trochę tej wody wydobyć. Wsadźmy może tam rękę do tego futerału, wciśnijmy go na sam dół. Poruszajmy nim trochę pod tą wodą. Przecież telefon z tym futerałem nie będzie działał na zasadzie, że będzie w jednym miejscu leżał. Będzie się ruszać. Jakoś tam coś porównaj. Ale głębiej się nie da wsadzić tą stroną, bo szerokość tego plastiku nie pozwala na to w tym naczyniu. Dobra. Trochę tak, trochę tak. Poruszajmy trochę tym plastikiem tutaj. Ponaciskajmy gdzie się da wszystkie kamerki. Nie zapominajmy, że będzie w tym telefon za około 2,5 tysiąca siedział. Trochę kupię, jakby się zepsuł. Może tak trochę się pobawmy też. Po co mi ten futerał? Nie tylko do nurkowania, jakie planuję przeprowadzić w tym roku, pierwszy raz w swoim życiu, ale też do snorkowania, czyli z łodzi sobie, że tak powiem, na powierzchni pływać. Gdzie jeszcze? W rynnach pływając w akwaparkach, szczególnie w tym hotelowym, gdzie mamy 32 rynny do zaliczenia. Tak więc telefon będzie służył do robienia zdjęć i filmów na co dzień. Tak więc futerał musi być w pełni sprawny, odporny i tak dalej, i tak dalej. Nie może tu być żadnych niespodzianek. Oczywiście głęboko zastanawiałem się nad Sony Z albo Sony Z1. Bardzo fajne telefony. Lecz mając je w ręku, jeden i drugi, jakoś szczególnie aparat fotograficzny do mnie nie przemówił, a wielkość ekranu, różnica pomiędzy Note jest dość spora, a zależało mi na tym, żeby mieć rysik. Dlaczego rysik? Jeżeli ktoś Notę dwójkę miał w ręce, jedynkę albo trójkę, pobawił się, potestował, to zrozumie, o co chodzi. Pisanie rysikiem, rysowanie, korzystanie z wielu aplikacji za pomocą rysika, coś pięknego. Dobra, myślę, że testy przeprowadzimy. No, ruszajmy ile się da w każdą stronę, tu, tamto, tamto. Jakieś kawałki, znaczy części jakby powietrze skądś tam wypływa, ale to myślę, że po prostu z tych części plastikowych tutaj, gdzie zostało. Zaraz zostawimy, myślę, na więcej niż 3 minuty, jak producent prosi. Ja tylko sobie tak z ciekawości sprawdzę, czy coś tam gdzieś się przelało. Papier suchutki. Z drugiej strony i u góry też suchutki. Dobra, myślę, że możemy teraz zanurzyć nasz futerał.
Łaksa. Zostawić go tak, o ile się da. No, wypływa mi cholera, no. Zrobimy może inaczej, odwrotnie go po prostu obrócę tutaj. Może tak będzie lepiej się trzymał. Ups. Przepraszam. Nie wszystko idzie zgodnie z planem, ale to i dobrze. O, jest na samym dole, jak widać na to naczyniu. Ja sobie wytrę rękę. Przypominam, jak wygląda opakowanie z tego urządzenia. Aha, z tego futerału, przepraszam. Przepraszam za zbyt długi może film, taki trochę przynudnawy, ale myślę, że osoby zainteresowane wodoszczelnością, wodoodpornością tego telefonu pod wodą będą musiały zastosować te samo rozwiązanie lub inne podobne, jeżeli oczywiście chodzi o ten telefon. Dobra. Ja tak zostawię to powiedzmy na jakieś pół godziny, nie będę tutaj siedział. Chciałbym więcej niż 3 minuty, zanim zrobię test na telefonie oczywiście. Tak więc dalsza część będzie w drugiej części tego filmu.